Aleśmy czekali!
W drodze nie spałam 4 noce. Teraz bardzo mi zimno.
Państwo wyjechali w Wielkim Poście. Był wtedy śnieg, mróz. A teraz, panienko kochana, nie mogłam się doczekać. Królewno moja, moje ty słoneczko! Zaraz panience powiem. Nie wytrzymam już ani minutki dłużej.
Znowu coś takiego?
Po Wielkanocy kancelista Epichodow oświadczył mi się!
Tobie zawsze tylko jedno w głowie. Pogubiłam wszystkie szpilki.
Sama nie wiem, co o tym myśleć. Kocha mnie. I to jak?
Mój pokój. Moje okna. Jakbym nigdy stąd nie wyjeżdżała. Jestem w domu. Jutro rano wstanę i pobiegnę do ogrodu. Och, gdybym tylko mogła zasnąć.
Burza minęła. Jakie cudowne powietrze. Gdzie doktor?
Pojechał.
Sofii?
Co?
Jak długo będą jeszcze trwały te dąsy? Przecież nie zrobiłyśmy sobie żadnej krzywdy. Skądże więc ta niechęć? No, dosyć już tego.
Już sama chciałam. Dosyć tych gniewów.
Tak lepiej.
Ojciec położył się?
Nie. Siedzi w salonie. Nie rozmawiamy z sobą od tygodni, Bóg wie z jakiego powodu. A to co?
Pan Michał jadł tu kolację.
Wino?
Mhm.
No, wypijmy. Bruderschaft.
Doskonale.
Po jednym na ty.
Na ty.
Za co? Pytam się. Kobieta jestem. Bezbronna.
Za pozwoleniem.
Ale trzeba po kolei. W zeszłym tygodniu otrzymuję nagle list od matki. Pisze mi, że niejaki Grendylewski oświadczył się o moją siostrę, Katię. Młodzieniec niczego sobie, przystojny, szczególnie oczy. Ale bez żadnego wykształcenia i środków do życia. Co tu robić? Wyobraź pan sobie, że Katia zadłużyła się w nim. Mama pisze, żebym przyjechała niezwłocznie i wpłynęła na Katię.
Za pozwoleniem, pomyliłem się przy spaniu. A pani w tym czasie o mamie Kati. A ja zrobiłem byka i nic nie rozumiem.
Wielka rzecz! To też niech pan słucha, kiedy dama mówi z panem. A co pan dziś taki zły, zakochany?
Daruję pani, ale o co chodzi? Nie rozumiem.
Zakochany, a co? O, jak się pan zaczerwienił.
Aniu, kochanie, idź na chwilkę do kantoru. Zaraz ci służę.
Ale niedługo, niedługo.
Pani Mierczutkina, nic z tego nie rozumiem. Sądzę, że źle pani trafiła. Podanie przedmiotowo zupełnie nas nie dotyczy. Proszę zwrócić się do urzędu, w którym pracował mąż.
Byłam już, proszę łaski pana, w 5 urzędach. Nawet gadać ze mną nie chcieli. Ale mój zięć, Borys Matwiejicz, poradził, żebym się udała do pana Szypuczyna, powiada, to człowiek wpływowy, wszystko może, wszystko załatwi. Niechże mnie pan prezes poratuje.
Pani Mierczutkina, ja naprawdę chciałbym pani pomóc, ale ja naprawdę nic nie mogę dla pani uczynić. Tu jest bank, instytucja prywatna, handlowa. Że też pani tego nie rozumie.
Co do świadectwa lekarskiego mogę przedstawić.
Ależ wierzę pani. Powtarzam tylko, że tu jest bank.
To niechże pan dobrodziej każe wypłacić mi chociaż 15 rubli.
Pani Mierszczutkina. Tu jest bank, instytucja prywatna, handlowa.
Odpocznij, staruszko. Zmęczyłaś się, biedaczko. Jak zbladłaś.
Tam właśnie mówili, że trzeba jak najprędzej założyć towarzystwo pomocy dla pogorzelców. No cóż, piękna myśl. W ogóle trzeba natychmiast pomagać biednym. To obowiązek bogatych. A Bobuś i Sofijka śpią. Śpią jakby nigdy nic. U nas tyle ludzi, gdziekolwiek zajrzeć, pełen dom. W mieście influenza panuje. Boję się, żeby się dzieci nie zaraziły.
Z tego pokoju nie widać ognia, tu najzaciszniej.
Ależ jestem potargana. Mówią, że przytyłam. <laughs> Nieprawda, nic podobnego. A Masza śpi. Zmęczyła się biedaczka. Jak śmiesz przy mnie siedzieć? Wstań i wynoś się! Doprawdy, Olu, nie rozumiem, po co trzymasz w domu tę staruchę.
Wybacz, ale ja cię też nie rozumiem!
Na nic tu niepotrzebna. To chłopka. Niech mieszka we wsi. W głowach im się przewraca. Ja lubię mieć porządek w domu. Żadnych darmozjadów w nim być nie powinno. Zmęczyła się. Zmęczyła się nasza pani przełożona.
Po co ona była tutaj? Pytam się, po co ona była tutaj?
Nie pytaj, Aniu, o to. Bardzo zawiniłem wobec ciebie. Wymyśl mi, jaką chcesz karę, ale nie pytaj się.
Po co ona tu przyjechała?
A toś ty taki.
Teraz cię przyjrzałam. Nareszcie widzę, co z ciebie za człowiek. Nędzny i okrutny. A pamiętasz, jak przyszedłeś do mnie i skłamałeś mi, że mnie kochasz? A ja ci uwierzyłam! Porzuciłam rodzinę, wiarę. Poszłam za tobą. Opowiadałeś mi o swoich planach, marzeniach, wzniosłych ideałach. A ja wierzyłam każdemu twojemu słowu.
Aniu, to nigdy przed tobą nie kłamałem.
Przez 5 lat! Żyłam z tobą. Cierpiałam i chorowałam. Ale kochałam cię i nigdy cię nie opuściłam. Byłeś moim bożyszczem.
Nieprzytulnie. Zrobiło mi się raptem żal mamy. Tak strasznie żal. Objęłam ją za głowę, ścisnęłam i nie mogę puścić. Mama potem wciąż mnie pieściła. Płakała.
Nie mów. Nie mów.
Swoją willę pod Mentoną już sprzedała. Nie zostało jej nic. Nic. A ja też nie miałam ani grosika. Ledwieśmy dojechali. Mama tego nie rozumie. Siadamy na dworcu do obiadu. Mama każe podawać najdroższe danie. Lokajom daje na piwo, po rublu. Charlotte to samo, a Jasza żąda porcji dla siebie. To wprost okropne. Bo trzeba ci wiedzieć, że mama ma lokaja, Jaszę. Przywieźliśmy go tutaj.
Widziałam łobuza. Pan jej nie kocha. Widzę to w pańskich oczach. A ona cierpi. Niech pan to zrozumie i więcej nie bywa w naszym domu.
No cóż, gdzie mi tam?
Wiem, nieprzyjemna rozmowa. Sama się czuję tak, jakbym przeniosła ciężar tysiącpudowy. Ale dzięki Bogu już koniec. Pan jest rozumny, pan pojmie. Więc niech pan już lepiej idzie.
No oczywiście, jeśli Sonia się męczy, to tak, no. Gdyby mi to pani powiedziała 3 miesiące temu. No ale jedno mnie zastanawia. Dlaczego pani mnie tak o to wszystko wypytywała? I teraz pani sztuka.
Co to znaczy?
Chytra. Sonia się męczy, chętnie w to wierzę. No ale po cóż to całe śledztwo? Pani doskonale wie, dlaczego ja tutaj codziennie przyjeżdżam. Dlaczego i dla kogo tu bywam. Mój najdroższy drapieżniku, nie patrz tak na mnie, bo ze mnie stary wróbel.
Ja już nic z tego nie rozumiem.
Piękna, puszysta łasiczko, ja już od miesiąca to wszystko dla pani. Jeden pocałunek, chcę pocałować pani piękne, pachnące włosy.
Pan oszalał!
Pani jest nieśmiała.
Po co? Mówisz, żeś całował ziemię, po której stąpałam. Mnie należy zabić. Jestem bardzo zmęczona. Odpocząć. Odpocząć. Jestem mewa! Nie. Nie, to nie to. Jestem aktorka! I on tu jest. No tak. On nigdy nie wierzył w teatr. Ciągle wyśmiewał moje marzenia. I ja także przestałam wierzyć. Upadłam na duchu.
Stałam się małostkowa, nędzna. Grałam bezmyślnie. Tyś nie przeżył tej męki. Kiedy człowiek sam wie, że gra ohydnie.